Siemano.
Jak tam?
Siemano.
Siemano.
Siema.
Siema.
Dobry.
Siemano. Gdzie my, chłopaki? Jak tam przed dzisiejszym meczem?
Dobrze.
Przygotowani, gotowi?
Jak zawsze.
Brata jest zmęczony?
No ale jesteś przystojny.
Ja? <laughs> W życiu. Wy jesteście przystojniaki.
Nie, no gdzie?
Koty, jak tam przed meczem?
W porządku. Słyszałem, że dużo kibiców ma być, więc fajnie. Zobaczymy, co to będzie. Jesteśmy dobrze przygotowani, więc już tylko czekamy na 20:30.
A teraz co będziecie robić?
Odpoczywać. Teraz będziemy leżeć w łóżkach. Przyjechaliśmy tutaj specjalnie do hotelu, żeby się wyciszyć przed meczem. No i mamy tutaj jakieś odprawy przygotowane, posiłki i czekamy już na mecz.
Czemu masz ciszę medialną?
Cisza medialna, nie lubię się wypowiadać. Nie muszę, to nie chodzę.
Ale ty bardzo dobrze mówisz. Widziałem ostatnio twoje życzenia. Sam je montowałem. <laughs>
Ciekawe, czy Gracjan miał, nie? Na imię.
Tak.
Ciekawe, czy Gracjan w szoku, czy nie.
Teraz też mają, czy nie?
Co jest nabity?
Jak Szymon przed meczem? Dałeś piękny wywiad.
Dałem piękny wywiad?
Jaka to będzie cieszynka po strzeleniu gola? Zdradzisz nam?
Na razie najważniejszy jest mecz, odpowiedzi będą na boisku.
Jaką dasz odpowiedź?
Krótką i konkretną trzeba dać, wiesz?
Dwie czerwone na nim, dwa karne, 2-0 Arka.
O! Popatrz, co tu Damian dorzuca, wiesz, do pieca.
I dwie specjalne cieszynki, bo myślę, że jest przygotowany na obie bramki.
I have the card. Duży spokój, mamy Damiana z tyłu, Kociego na zabezpieczeniu, także nic się nie martwimy, spokojnie.
Koci i Petro dzisiaj.
I z dzwonka do destrukcji jeszcze.
Koci i Petro dzisiaj 14 km. Jeden i drugi.
Dzisiaj
Ja myślę, że ty tylko nie wrzucaj tego, bo będziemy fajną...
będzie destrukcja?
Słyszysz?
Będzie, oczywiście.
Jak to, Szymon, z dzwonku?
Dzwonek, dzwonek.
<laughs> Dzwonek, powiedz.
Dzwonek, dzwonek, popek.
Czemu popek?
No bo ma trzy ksywki, tak nie zawsze każdy musi wiedzieć, tylko on wie, kiedy na jaką rakietę.
Jak jest źle, to jest Popek, a jak jest dobrze, to dzwonek.
Dzwonek, i jak przed tym ważnym meczem się czujesz?
No, takie dobrze. Ważny mecz dla nas. Wszystko zrobimy, żeby wygrać, no i tyle. Po 3 punkty.
Co tutaj robicie?
No nic, odpoczywamy, mieliśmy analizy, odprawy formacyjne, teraz mamy obiad, potem odpoczynek, no i będziemy mieć jeszcze jeden mecz mil i potem jeszcze jedna odprawa i wyjazd na mecz. Także.
Cała Gdynia zna tylko dwóch zawodników, Stolz i Marcjanik, więc musisz go wrzucać.
I kolejnego.
No innego nie jeszcze. Jeszcze nie cała. To mówię ci, tutaj jest pan piłkarz. Ogólnie dzisiaj jest mecz Szymon Sobczak kontra Wisła Kraków. Zobacz. <laughs> No powiedz.
Dawidek, zachowaj spokój, bo widzę, że...
No nie no, ja mówię, że sam to załatwisz.
Jeszcze zbliżenie na twarz mi robisz, czy co?
Zbliżenie?
Odpowiedź.
Dobra, panie kapitanie, w dwóch słowach, co tutaj właściwie robicie?
Panie kapitanie, Co tu robicie?
Dlaczego W hotelu.
No to właśnie, to jak w familiadzie musisz 5 osób wybrać i każdego zapytać o to. Dzwono pierwszy jesteś.
Już był.
Ej, dzwonek musi, on mi musi podobać, dziadek odpowiada. Niech zadzwoni do dziadka zapytać, co tu robi.
Co ja tutaj robię?
Jak się nazywa ten Murański, tak?
Wiesz, on wszystko po to, żeby jak najlepiej w meczu To jest jakaś tam już część meczu, nie?
Murański po francusku.
Ten tutaj to, ten hotel i tak dalej. Dobry posiłek.
No to ty sugerujesz, że Agata dobrze nie gotuje?
Nie, no Agata bardzo dobrze gotuje, ale wiesz, wszyscy tutaj jedzą jednolicie, jak to mówi.
Dobra, Dawid,
Później odprawa, analiza, przygotowanie do meczu, można
Daj do Filipka do kamery.
Żeby o 20:30 być pełnym, gotowym i bez żadnych wymówek, tylko skupiać się na meczu. Dlatego tutaj jesteśmy dzisiaj. Dziękujemy właśnie za taką możliwość hotelowi. Musicie nazwę dać potem, wiesz, żeby promować. A dalsza część, no tak jak mówię, wszystko na boisku. To jest jakieś tam przygotowanie pod to.
Przemo, jakie jest jedzenie?
Fantastyczne, polecam. Restauracja Osteria Fino.
Ale co jest najlepsze? No co zapamiętałeś?
Jakość jedzenia, ten smak.
Rolada? Jaka rolada?
Podobno mają dobrą tutaj. Tylko jeszcze nie próbowaliśmy.
A co do tej pory próbowaliście?
My ostatnio mieliśmy krem z pomidorów i kurczak był w sosie jakimś, nie wiem w jakim, ale był dobry, nie?
One question. How do you feel in club?
I feel good, my friend.
And
The weather changed, but it's okay.
How was this 2 weeks or 1 week? How long?
10 days.
10 days. And how was this 10 days for you?
Well, good, good adaptation. The team is good. Very good dressing room, you know. You have Spanish, I can speak French also. So it's very good. My family also, we have apartment now, so it's okay. Yes, braty. Dobre, dobre, dobre. Arka Gdynia.
To to jest ta rolada?
Nie. Nie rolada, ale dobre rzeczy. Trzymaj.
Wsadź mu ten obiektyw, to czy ciepło.
Bo wiesz, tu jest różne smaki są. Zobacz, Marcjana co nabrał. Rata jest taki dużo, on lubi pogadać. Wiesz go. Pogadaj coś, bo kulisy potrzebne.
Co dzisiaj zje Rataj?
Kręcimy kulisy.
No, jedzonko mamy teraz.
Co zje Rataj?
Co zje? Kurczaczek, makaronik i warzywka. Tylko to przed meczem. A ty co jesz, kolego?
Ja nie zmieniam, ja to samo właśnie. Chyba że żona gotuje. To wtedy co da na talerz, to zjem. Bo wtedy jeśli by mi nie smakowało, to wiecie co jest, nie? Śliwka pod okiem.
A żona gotuje lepiej?
Żona gotuje najlepiej.
Torni! What you will eat?
Żurek, bro.
Żurek?
No, chicken and rice. Kurczak? You know what is kurczak?
Yes. Lipa przyjechał.
Ja dzisiaj w pierwszym składzie.
Po co? Bo jak kierownik to już białego buta nie może mieć, tak? Lakierka do komunii. Ej. O, pęk. No żartuję, no.
Ale jak się świecą.
Ty, ale za jak się świecą. Lakierki do komunii.
To te skechersiki?
Lakierki do komunii.
Nie no, szczerze, słyszałem dzisiaj od nich od samego rana i muszę je sprawdzić.
No.
Ale, leciutki bucik.
Ale najlepsze to jest ten, jak się nazywa to? Brokat. Są brokatowe.
Tak.
No, ja pierdolę.
Piękne, szczerze? Liga.
Przy czym świetle?
Liga, piękne. Ale podeszwa siedzi.
Kupiłbyś sobie?
Dwie pary. Szczerze? Dwie pary, naprawdę.
Co?
Biały, elegancki bucik. I do wesela, i na wesele, i do kościoła, i na trening.
Lipa.
Idealne, naprawdę.
Nie było?
Uuu, mocny słowak na 14-latkę.
No żartuję, no.
Dobra, teraz wymiękasz, słaby jest, słaby ogniwo pęka.
Bo mi podpadnie.
I kurde, nie będzie monsterka rano.
Nie, monsterek musi być z rana.
Nie ma monsterka.
Bez monsterka to życie to tak...
Życie pęka bez monsterka.
Tomku, co się zmieniło tym razem w szatni?
A co ma się zmienić? Nie w szatni, tylko się zmieniło w naszym tutaj pokoju relaksu. Doszły najważniejsze chyba daty w naszym klubie, czyli kiedy zdobyliśmy Puchar Polski, Super Puchar. No i kilka rzeczy doszło jak sofa, jak pufa, <laughs> żeby chłopacy jeszcze bardziej mieli wygodnie.
Było faulu, Dani Pacheco, gdyby dostrzegł.
Jean, where is your smile?
My smile?
Yes.
Yeah, it's coming. Czekam. Muzyk i dawaj. Smile, czekaj.
Jean, what music?
Co? Latino, of course. Latino music, because Martian like a lot Latino music. You know?
No, not a Georgian music?
No, Georgian catastrophe. No, Georgian catastrophe.
Respect the music.
What you say?
Torni, Georgian music?
Katastrofa, katastrofa.
No, bro, best, the best. Georgian and Polish.
Tell me the artist and song name. The best Georgian.
Give me, bro. Give me.
Because everybody was asking what is the best artist, best music of Georgian.
For me?
For you, yes.
Wait, bro. Listen. პირდაპირ საქართველოდან. პირდაპირ საქართველოდან.
Ty się ucz polski.
Yes. Rozumiesz.
Rozumiesz? No i bardzo dobrze. Torni nauczył się polskiego.
Dobrze.
Dobrze.
Torni, a co umiesz po polsku?
What do you want to say something? I understand everything. Polish. But I can't speak, you know? But I Not everything, but I understand almost.
You understand everything? Almost.
Ask, bro, ask kapitan.
Czujesz się przygotowany na mecz?
Dzisiaj? Yes, bro. Yes, of course, 100.
Tak, bracie.
Tak jest.
Do ciebie jedno pytanie. Słuchaj, bo ostatnio po meczu była ocena ciebie jako zawodnika i dostałeś 8-0. Co ciekawe, to była najlepsza ocena tego meczu z naszych piłkarzy. No i co o tym sądzisz?
No dobrze, <laughs> dzięki, kto oceniał, także mam nadzieję, w tym meczu będzie nie gorzej, to jest najważniejsze.
Czujesz się przygotowany?
Oczywiście, przygotowaliśmy, gotowiśmy na mecz, także będzie dobrze.
Paweł, jakie nowości w sklepie?
W zależności, czy pytasz o asortyment odzieżowy, czy bardziej gadżeciki. Jeżeli o gadżeciki, to mamy nowość dla najmłodszych, czyli brelok śledzik, fajna maskoteczka. Jest to zalążek kilku produktów, których będziemy robić dla młodszej części kibiców, ale to już im dalej w wiosnę, tym więcej gadżetów dla dzieci się pojawi. A jeżeli chodzi o odzież, to mamy nowy czarny t-shirt i bluzę, które są z tym samym wzorem, fajny, czarny z czarnym, także jak najbardziej na co dzień polecam. Tu masz t-shircik i tu masz ładny bluzę.
Jakie są?
Wygodne, ciepłe i fajne na co dzień, a jeszcze z dyskretnych rzeczy pojawił się nowy t-shirt, który ma nadruk wycinek herbu i datę 1929, więc kolejna pozycja dla kogoś, kto chciałby na co dzień ubrać i niekoniecznie świecić dużym napisem Arka.
Paweł poleca.
Paweł polecam i pozdrawiam.
Już ma 50 lat! Już ma 50 lat! Już ma 50 lat! Szczęska Arka już ma 50 lat! Ma 50 lat! Już ma 50 lat!
Że mają zaplanowaną tutaj jakąś zagrywkę.
Krótko z Gojnym, Gojny, odchodząca piłka, Fruną, Azacki, jest Sobczak i Sobczak dokłada nogę, przełamuje się, to jest jego pierwszy strzał u trenera Dawida Szwargi. W dwóch pierwszych meczach nie oddał ani jednego strzału, ale dzisiaj mi trener powiedział, ja jestem o niego spokojny. On w sparingach strzelał, graliśmy z drużynami, które chciały grać w piłkę i on do tych sytuacji będzie dochodził. Conti! Conti! Przed polem karnym tylko Petrowicz, dochodząca piłka w ten największy gąszcz, piłka w siatce. Pomylił się bramkarz Wisły Kraków. No chciałbym zobaczyć powtórkę, co tu się wydarzyło. Cieszy się Sobczak, czyżby on?
Zaskoczyła Arka Gdynia na początku pierwszej połowy.
1 and 1 point.